Historyk pije piwo.
Okej.
Historyk pije piwo, dobre.
Powodzenia!
To wygląda jak japoński.
Ale to jest głośne, Jezu.
No.
Nie.
Co to za hasło?
Nie wiem, ja jakoś serio random wziąłem, z niczym niezwiązane.
Ja, ja tak samo miałem pustkę.
Moje nawet nie jest słowem.
Ten, kto nie gra, może się zobaczyć, co się u mnie odwala w komputerze. Na kawie ręce wysłane.
Sadgę?
Nie wiem, czy ktoś nie gra.
D dwukropek. Nawet Google mi się zacina, Jezus Maria.
<laughs> Ale wybrnąłem z tego rysunku.
Jezu, to jest strasznie mało czasu.
No o to chodzi. To jest szybkie tempo.
Masz deadline po prostu na trzy minuty temu.
<laughs> Ale się kupię. <laughs>
Załadowało się. Pipo cheer.
Ga.
Ej kurde, powiem wam, że to jest bardzo dziwne na telefonie.
Nie zdążyłem.
Co to jest?
Cheer.
Wait. Yy...
To jest bardzo dziwne na telefonie, bo się w innej orientacji rysuje, nie da się od odwrócić telefonu.
Pokrzam.
Nie wiem.
O, to zapierdziela, co jest?
No bez kitu.
<laughs> Ale głupie hasło.
Prozu.
No.
Jak poszła walka z lodówką?
O, działa! Ale powiem wam, że było krucho. Pierwszego dnia, jak ją ten, jak ją podłączałem, bo mi jeszcze jej nie podłączyli w ogóle. Taki dramat miałem z nią. Ale działa.
Aha, w lodu... a lodówkę chociażby wnieśli?
No, jak zadzwoniłem drugi raz. Kumasz?
Bo pierwszym razem nie chcieli przyjechać.
No.
To ja nie wiem, czy było krucho z pralką, czy z nimi. Tfu, z jaką pralką.
Nie, wysłał zdjęcie lodówki na środku pokoju.
No. Wnieśli mi do kuchni i wyszli. Ja takie, no, no, halo? Halo?
Halo, Kartus, halo.
Ty, to trzeba naprawdę zapierniczać na tym trybie.
No właśnie, nie wiem, co się dzieje do końca.
Fajnie.
Pierwszy raz gram w tą grę i nie wiem, co jest.
O to chodzi.
Pięć.
Ja wiem, że nawet nie rysuję, będę dopiero album
Szybko, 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 pokoloruj to. Dobrze. Zdążę czy nie?
Internet nie działa.
Dobra, zdążyłem. <laughs> Ej, ten tryb jest śmieszniejszy, bo trzeba zapieprzać.
Dobra. Czy to już jest koniec? pięć na pięć, to już jest chyba koniec, ty.
Tak.
Tak.
Ale zajebiste.
No wiele lepsze to jest.
Ej, to tu jest...
Takich...
Tak, szybka rozgrywka, to się <laughs> Coś napinać, dobra, fajnie.
no nie!
Ej, włączę lek... Dać lektora czy nie?
Nie, bo lektor to...
Daj lektora, to będzie czytać. Będzie...
No, może będzie suchar, zobaczymy.
Będzie czytać, będzie czytać.
Dobra.
Prozu.
Dinozaur pimpuś la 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 la.
Dobra.
Weź, zabijcie mnie.
Śpiewający dinozaur.
Warto było dać tego lektora.
Pimpuś peposzy.
Piposia.
Ja coś czuję, że to nie... Widzę, że nie tylko
Inki śpi w wannie.
Okej.
O Jezu, to to!
O Boże.
Inki biorący kąpiel relaksacyjną w wannie.
Ej, ja totalnie-
O Jezu, Iwona się zmieniła.
Ej, ja totalnie dzisiaj grałem.
Wait, co ty?
Tam miał być kieliszek wina.
Inki czekający na lolitki w wannie.
Dobra, mój telefon.
O Boże.
T dwukropek.
Doszło do końca.
Ga.
To ja dostałem ga.
Bez kitu.
Pierwsze słowa.
O, nie no, to walone.
Powodzenia.
Co to jest za monstrum?
Niedojbany dinozaur.
A ja nie zdążyłem napisać po prostu.
Ale czy nie to jest?
Prozurozaur jedzący Inkiego, który w tym czasie je Wante.
O kurde.
Daj no, na ten czas to...
Ty.
Nawet
Dinozaur prozumpuś je Inkiego i Wante.
Prozumpuś wygrało.
Dinozaur Pimpuś patrzy na zwłoki.
Czy całe tutaj wszystko się mierzyło na dinozaurze pimpusie?
Jezu,
tak.
Dinozaur Pimpuś się popsuł, a ekipa robi rytuały. Dinozaur Pimpus obok ko.
Obok ko. Obok ko.
Dinozaur patrzący na owna.
Piękne.
Napięcie.
O, Franek teraz.
Prozu under the woda. Don't help him.
O Boże.
Nie pomogę.
Prozu samotny tonie w rzece.
Takie życie.
O kurde, powodzenia.
Bobry robiący tam na rzece.
O Jezu, kocham.
Czekajcie, klawiaturę odlałem.
Nie mogę ze śmiechu.
Krzyczący goblin chce upiec pizzę.
A nie mają odpalić.
Powodzenia.
Ogr uśmiechający się do opony.
Jaszczur cisnący bekę z opony.
O Jezu.
Schurek mówi jasny gwint, po czym znika w cieniu.
Hmm, takie typowo gardokowe.
Jasny gwint.
Jasny.
Szerokogardok.
Szrekogardek.
Ej, ja mam pytanie, czy mnie...
Dinozaur gardok z donutem zamiast głowy.
Tak, słychać.
Tak, słychać.
Słychać, słychać, no.
A, dobra.
Dinozaur Pimpuś tańczy razem z Makłowiczem mówiącego Molto.
Miał być Molto Ben.
Opolitka, ja spadam, siemka.
Trzymaj się.
Dinozaur Pimpuś tralalalala.
No co wy do tego pimpusia macie, no?
Dinozaur Pimpus nie pali
Dinozaur.
Dinozaur.
Improwizacja wybuchu soli.
Velociraptor.
To było to!
O kurde, weź to narysuj.
Gunpowder.
Nawet legit.
Minecraft szare liście.
Ja bym nie lepiej napisał.
Jezu, kocham to.
No dobra, to
Ej, z lektorem to jest czterdzieści razy śmieszniejsze.
Stop. E, dobra.
O, podoba mi się to hasło.
Dobra, telefonie mi działa.
Tyś, dobre hasło mi dało.
Czy jest szatan z siódmej klasy?
Ale hasło dowaliłem. O.
Ja też, ale to też jest takie oderwane od rzeczywistości.
Yy, nie zabiją, no trudno.
O mój Boże, kogo porąbało.
Dobra, to kurwa trzeba szybko rysować.
Jezu, co? Szybko.
<laughs> Jakie hasło, co jest?
E,
Dobra, dobra, dobra. Czekaj, co jest?
Good luck, panowie i panie.
Jak rysować nóż? Dobra. Ech.
Boże.
Damn it!
Damn, son.
Dobra, trudno, nie będę tego kolorował więcej. E, to...
Koloruję.
Czy to się nie da narysować szybko?
O nie, czekaj, bo tak jakby to...
Nie.
Nie jestem pewien, czy to dobrze.
Ja się już nawet nie napinam, tego się nie da narysować w takim czasie.
Dobrze, zdążyłem.
Ej, ten tryb jest dużo śmieszniejszy, bo nie trzeba się napinać w ogóle tutaj. Okej. Co tu jest napisane? <laughs> Dobra, jestem ciekaw, jak narysujecie to.
Dobra, szybkie pisanie dla klawiatury się opłacało.
Nie zdążyłem.
Ale mam ciężkie hasło.
No co ty dajesz teraz? Co to jest za hasło?
Ja wam dam hasło ze mną. <laughs> Nie wiem, od kogo to mam.
Już widzę. Wywaliło mnie.
Dobra.
Czemu
Szybko, szybko, szybko. Ty, no koks rysunek ogólnie wyszedł nawet. Ja w szoku.
Mm. Już czasu nie ma?
Nie wiem.
Jeszcze jedna czwarta.
Minuta na to.
<laughs> Dobra, nie wiem, no.
Nie, nie zdążyłem.
<laughs> Jaka panika rysowanie tutaj jest.
No to jest straszne.
Eee, dobra.
Yy, co tam pisze?
Mm.
Dobra, zdążyłem.
O, tutaj leci naprawdę tryhard na klawiaturze, tutaj nie ma.
No.
A co to może być?
No ja mam to hasło.
No czemu ja nie mogę nigdy tego do końca napisać? No.
E,
Aha.
Rozumiem, że gracie.
Dobrze rozumiesz.
Ale spokojnie, my zaraz kończymy. Jakby to jest...
Ta, bo my gramy szybkie gry teraz.
A, okej.
Więc jakby będziesz mógł dołączyć.
Ja już czekam w kolejce.
Dobra.
Dobrze, że kontrol Z działa.
Oj no.
Kontrol Z?
No?
Ctrl
No nie wiedziałeś?
O Jezu.
Nie, no po co to komu?
Ctrl Z? Po co to komu?
Ja dzisiaj stawiam na minimalnie.
Przecież tego nikt nie używa.
O Jezu, jaki piękny rysunek.
Ja też mam niezły.
Ja swój skończyłem w połowie czasu. Ja stawiam na minimalnie.
Dobra, to już koniec na szczęście, ja
Dawaj Iwona, Iwona.
Ale to jest, kurde, dobra, lecimy.
Dawaj Iwony.
Włączyłem, włączyłem.
Dziewczyna popycha klauna.
Dobra, czas na moje niedokończone hasła.
O nie! To ja miałem te hasło.
Co? Co?
Klaun wciągający lolitki na ulicę.
Jest to.
I don't... I, What?
Puste?
Puste.
Lisu.
A, ja też dostałem.
A czekajcie, jak jest puste, to macie hasło to poprzednie.
Tak,
Tak, to dalej ktoś zostaje, no.
A, spoko.
Harry Potter tańczy na balu z prozurem Inki zazdrosny. Rudy i Prozu wysadzają Inkiemu chatę.
Bardziej i Retis wysadziłem domek, ale to nieważne.
Prozu i
Prozu i
Prozu i Rudy.
<laughs>
W skrócie moja klawiatura dostała raka, a hasło się nie dało.
Prozu władca żywiołów.
O.
Dobra, awatar.
O, nice!
Uuu, nice.
Ale kozak.
Prozure Avatar Last Bender.
Last Bender.
Uuu. Ej, dobra, to też jest sztos.
Prozu, ale to awatar ze strzałką na ryju.
Obeznanie!
Historyk pije piwo.
Okej.
Historyk pije piwo, dobra.
Powodzenia.
To wygląda jak japoński.
Lowi malujący swoją twarz przed występem dla pięciolatków.
Klaun je ciastka.
O Jezu.
O Boże.
Inki banujący fioletka, prozurę.
To pasuje.
Okej.
Tam było napisane prozura? Tam nie było prozurę.
Inki znęcający się nad nowymi użytkownika.
A dlaczego tam jest mecenas kanału, przepraszam, kolor?
banujący różowego ludka.
Halo, halo.
Bo nie było.
Masz całą paletę kolorów.
O.
Ale było, musieliśmy na szybko to robić, okej?
No,
Nice, to doszło do końca praktycznie.
No.
Rudy dziękuję Blueskajowi.
Abstrakcja.
Czekaj, co jest?
Ja to
Nie ma, tak jakby...
Płaczący misiek placze, bo nie ma.
Czego nie ma?
Misiu nie istnieje.
Ale w sumie Blue i Misiu nie istnieje.
Abstrakcja wszystko.
Piwo pije piwo. Inki. Inki.
Jakby to hasło doszło do końca i...
O Jezu, zapowietrzyłem się.
Ściągam to. Jak zgadnę.
O Jezu.
Pudełko chusteczek atakuje studenta fizyki.
Ja to dostałem.
Świetne okulary.
O.
Wywaliło
Oh no.
Świetny rysunek metyk.
Okularnik wciąga chusteczkę.
Wiem. Możliwe.
Co to jest?
Wante.
Przełom w technologii I T.
It?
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 Nowa.
Nowa technologia.
Twoja ulubiona strona premium.
Uuu.
O Boże, chyba już...
Wiedziałem, że coś takiego tu będzie.
Kwerkubeł plus.
No to ja pobieram.
O Jezu.
A mama tańczy tango z dinozaurem Pimpusiem?
Peposiaj?
Posiaj.
Dinozaur Pimpus zjada dzieci w rzece.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Pimpuś rzuca człowiekiem do rzeki, która o dziwo nie płynie.
Boli jak morda od śmiania już.
Myszka Mikej płacze w Disneylandzie.
Mickey. Mickey. <laughs> Ale koks.
Nie chciało się.
Myszka Miki i łzy.
O.
O.
Ej, czy to dojdzie do końca?
To jest oczekiwania.
Płacząca myszka Miki.
Ej!
Rzeczywistość.
Nice!
Inki w stoju kociej pokojowki.
O nie, o nie.
Oh nice!
O nie.
Nie.
Wante Lolitka z widłami Peposzy.
Gdzie czemu Wante?
Tak mi się skojarzyło.
Zajebisty rysunek.
Wante król banuje fioletki.
Słuchajcie, to Inki, jak
Dlaczego król?
Bo miał koronę.
Wante ma koronę. O Jezus.
Zawsze jest rozpoznawany z tym, z tą koroną jego.
Go next. Ktoś wchodzi do nas jeszcze? Czy